Pielęgnować, rozmawiać, ufać, słuchać, sprawiać radość, wspierać, dając, nie oczekiwać nic w zamian. Nie patrzeć na dzielące kilometry i bariery językowe, a czasem po prostu być. Czy tak można zdefiniować wyznaczniki przyjaźni? Zdecydowanie tak. Z całą pewnością tej, która narodziła się dokładnie 30 lat temu pomiędzy społecznością miast partnerskich, polskich Dobczyc i niemieckiego Versmold.
30 lat partnerstwa między Versmold a Dobczycami zapisało się wieloma wspomnieniami. Były i chwile radosne, i pełne wzruszeń. Tak naprawdę nasze partnerstwo należy do tych wyjątkowych, niezwykłych, choć z początku zaczęło się dosyć tak standardowo. Od corocznych wizyt, od spotkań prywatnych. Z czasem ta dynamika spotkań, tych kontaktów wzrastała i po pewnym czasie trudno było sobie wyobrazić taką dziedzinę naszego życia, w której nie byłoby tych kontaktów, tej współpracy.
Przyjaźń sama się nie nawiązuje, sama się również nie rozwija. Przyjaźń tworzą ludzie, to ludzie są jej sercem. Ci, którzy trwają w niej aktualnie, jak i również ci, których już dzisiaj z nami nie ma, ale mocno od samego początku temu partnerstwu kibicowali.
To nie jest tak, że burmistrz z burmistrzem się spotka i to zamyka. Myśmy poszli bardzo daleko w kierunku współpracy organizacji, w kierunku współpracy konkretnych ludzi. Jeśli dzisiaj dochodzi do tego, że w Niemczech uczy się języka polskiego i to robi stowarzyszenie, które tam powstało. My też mamy stowarzyszenie po naszej stronie.
Wenn kleine Städte mit 12.000 bis 15.000 Einwohnern eine Partnerschaft eingehen und vor allen Dingen die Menschen untereinander sich dann so toll verstehen, wie das, was sich hier in den 20 Jahren entwickelt hat, ist, glaube ich, beispiellos in der weiteren Region, und darauf lässt sich sicherlich auch für die nächsten 20 Jahre sehr, sehr gut aufbauen und weiterentwickeln noch.
Trzeba sąsiadów szukać, szanować i wzajemnie się budować. I my możemy, Torsten to najlepiej by potwierdził, pokazać, że tak Versmold Nas budowało, ale i myśmy mogli pokazać swój dorobek i szczycić się z tego dorobku i w jakimś sensie pozytywnie zapładniać również po stronie niemieckiej, tu bez żadnych aluzji.
3 dekady temu iskra rozpaliła ogień, który wciąż płonie. Dlaczego tak się dzieje? Bo płomień ten podtrzymywany jest nieustannie dzięki różnorodnym wspólnym inicjatywom, sprawiającym, że Dobczyce i Versmold nie dają o sobie zapomnieć. To chociażby cykliczne odwiedziny czy wzajemna wymiana różnych grup społecznych.
Tak naprawdę współpracowali ze sobą bardzo często i strażacy, i urzędnicy, i szkoły, szkoły muzyczne, tancerze, orkiestry i też sportowcy. Tak naprawdę wola współpracy była po obydwu stronach. Nie byłoby takich wspaniałych chwil i wydarzeń, jakie miały miejsce chociażby w kopalni soli w Wieliczce, niezapomniany koncert orkiestry niemieckiej. Również były koncerty w krakowskich Sukiennicach, w domu Jana Matejki. Tak naprawdę również i w Versmold przede wszystkim, też podczas festiwalu Europa Tańczy w Versmold. Czasem były też i akcje takie dość niespotykane. Było to między innymi odrestaurowanie figur odnalezionych w kościele świętego Piotra w Versmold, których rekonstrukcji podjęli się krakowscy konserwatorzy.
To dbałość o takie miejsca jak Skwer Przyjaźni w Dobczycach czy Dobczyce Plac w Versmold. To dzielenie się swoimi tradycjami i kulturą.
Denn da oben bist du zu Haus, dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź tu bądź, weź nie młodniej, weź się starzej, razem ze mną. To.
Männer mit braunen Augen und
To bezinteresownie okazywana pomoc.
Jednoczyliśmy się nie tylko wtedy, gdy było chwile radosne, ale również wtedy, gdy przeżywaliśmy trudne chwile. Możemy przywołać właśnie podtopienia, które nawiedziły tutaj gminę Dobczyce i wtedy natychmiast z pomocą przybyli mieszkańcy Versmold. Podobnie było w przypadku chorej dziewczynki z wadą serca, której również natychmiast udzielono pomocy finansowej, ale też wsparcia podczas leczenia w klinice. Ta pomoc płynęła także podczas różnych akcji charytatywnych, jak i wtedy, kiedy potrzebne było wsparcie dla uchodźców wojennych z Ukrainy, przebywających wówczas w gminie Dobczyce.
To otwarte ramiona przy powitaniach i chwile wzruszenia przy pożegnaniach. To nawiązywane na lata przyjaźnie, a w niektórych przypadkach nawet miłości. To głośne i otwarte mówienie. Tak, mamy przyjaciół w Versmold. Tak, mieszkańcy Dobczyc to nasi przyjaciele. To wyczekiwanie na kolejne spotkanie.
Partnerstwo Dobczyc i Versmold to myślę, że jedna z przykładnych współprac na terenie województwa małopolskiego, ale i w skali całego kraju. Dzisiaj przez te 30 lat można ocenić naszą współpracę jako bardzo korzystną. Myślę, że zarówno dla strony polskiej, jak i niemieckiej. Te wycieczki, te wyprawy, te spotkania, ta rywalizacja w różnych dziedzinach sportu, ale również i wymiana kulturalna, czy wreszcie edukacyjna.
Myślę, że ta przyjaźń, która przez wiele lat była pielęgnowana przez moich poprzedników, ale również i przez ludzi, którzy zarządzali miastem Versmold, pokazała, że można i potrafimy. I dzisiaj oprócz tego, że tworzymy wspaniałą drużynę, można tak by powiedzieć, to jednocześnie podkreślamy to, że jesteśmy mocni w Europie, jesteśmy przyjaciółmi i to my wspólnie, i Polska, i Niemcy, i Dobczyce, i Versmold, to Europejczycy, którzy ze sobą współpracują i którzy otwierają nowe drogi dla naszych pokoleń.
Cieszę się, że przez te ostatnie 20 lat mogłam współpracować, mogłam uczestniczyć w tym partnerstwie i życzę sobie i wszystkim nam, by ta współpraca była kontynuowana przez młodsze pokolenia i trwała na długie lata.
Nie byłoby wszystkiego tego jednak, gdyby nie rok 1994. To właśnie wtedy wszystko się zaczęło.
Wielka to radość, myślę, że dla samorządu gminy Dobczyce i dla nas wspólna, że mogliśmy z wielkim przekonaniem zaglądnąć na Stolarską w Krakowie i powiedzieć: chcemy z wami współpracować.
Die Partnerschaft und Freundschaft Versmold-Dobczyce sind die Grundlage für heute und für die Zukunft in guten und auch in schwierigen Zeiten.
Partnerstwo i przyjaźń Dobczyce-Versmold to fundament na teraz i przyszłość, na dobre i trudne czasy.